Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować sos do pizzy. Jest to bardzo ważny element pizzy, bo jeżeli chcemy wykonać naszą pizzę świeżą i oczywiście doskonałą, musimy wykonać super sos. Pokażę Wam. Także zaczynamy od cebuli. To jest pół dużej cebuli. Będziemy kroić w kostkę. Dość grubą kostkę i tak będziemy wszystko musieli wszystko zmielić razem na sam końcu. I cebulę smażymy, podsmażamy. Zmniejszamy trochę ogień. Następnie kroimy czosnek. Tak, plasterki. Hop. Tutaj. Pomidora w kostkę. Dość grubą kostkę. Będziemy to wszystko podsmażać. Dodamy wody, przypraw. No i koncentratu pomidorowego. Potem będziemy to wszystko mielić i nasz sos wyjdzie doskonały. Popatrzcie. Taki sos nie tylko możemy używać do pizzy, możemy używać też do makaronów, ale nie będziemy musieli go w tym momencie w ogóle przesiewać przez sito. Ok. Kiedy nasz sos już doszedł do takiego momentu, dodaję do tego soli trochę i pieprzu. Także podsmażamy nasze pomidory, żeby wszystko się razem złączyło. Pięknie. Następnie kilka liści bazylii wdrzemy do naszego sosu. Dodajemy cukru, około 2 szczyp. To jest około 2 łyżeczek cukru. Dalej gotujemy dość agresywnie. Się nie przejmujemy. Nie ma czym się przejmować. Czarny pieprz. Dalej podgrzewamy. Dobrze. W tym momencie, kiedy dochodzimy do takiego momentu, proszę popatrzeć, zalewamy to wodą gdzieś do takiego poziomu, żeby przykryć wszystkie pomidorki, warzywa. I co my zrobimy? Zredukujemy całą wodę. Jak się nasza woda zredukuje, dodamy przecieru koncentratu pomidorowego, takiego w puszce. Dodamy trochę wody, zmielimy wszystkie składniki razem, żeby nam dały moc smaków do naszej pizzy. Dobrze, kiedy widzicie, nasz sos cały się redukuje, wciskamy do niego pół Hop, tubki około 100 gram, o 150 gram koncentratu pomidorowego i będziemy wszystkie składniki ładnie mielić, używając blendera. Proszę popatrzeć. Jeżeli nasz sos będzie za gęsty, oczywiście będziemy dodawać wody do niego, także z tym nie będzie kłopotu. I mielimy. Dodamy odrobinę wody. Popatrzcie, jak świetnie wygląda ten sos. Teraz dodamy troszeczkę octu. Także tylko, żeby zakryło nam dno. Ocet nam doda takiej ostrości trochę. Dobrze. Popatrzcie, taka gęstość jest idealna. Tak przygotowanego sosu nawet nie trzeba będzie przecedzać. To był przepis na sos do pizzy.